Duszpasterski.pl. Audycja Wydziału Duszpasterskiego Diecezji Płockiej. W każdy piątek po godzinie 20.
Gorąco witam wszystkich naszych słuchaczy Katolickiego Radia Diecezji Płockiej. Jak co piątek po godzinie 20 spotykamy się w audycji duszpasterski.pl, w której to ja, jako prowadzący, czyli ksiądz Krzysztof Świerczyński, zapraszam gości do naszego studia, aby porozmawiać na najważniejsze wydarzenia i tematy duszpasterskie, które dotyczą naszej diecezji. A jak dobrze wiemy, bądź też nie, ale zaraz się dowiemy, 8 grudnia, czyli tydzień temu w środę, papież Franciszek, dokładnie to był wtorek, 8 grudnia, papież Franciszek ogłosił nowy rok, jubileusz miłosierdzia, czyli Rok Miłosierdzia. Dzień po 9 grudnia ksiądz biskup Piotr Libera w katedrze płockiej także zapoczątkował ten rok poprzez takie symboliczne otwarcie drzwi katedralnych jako otwarcie tego nowego roku miłosierdzia. A skoro mówimy o miłosierdziu, to można powiedzieć, z całą pewnością też stwierdzić, że mieszkamy w mieście, a mówię tu o Płocku, gdzie tak naprawdę to Boże Miłosierdzie miało swój początek, bo to właśnie tu w obecnej kaplicy Miłosierdzia Bożego świętej siostrze Faustynie po raz pierwszy objawił się Jezus Miłosierny. Chciałbym zaprosić do studia świętą siostrę Faustynę. Niestety nie uda nam się, ale za to mamy dzisiaj w studio także siostrę Jolantę Pietrasińską ze Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia, którą bardzo serdecznie i gorąco witam w naszym studio. Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Szczęść Boże. Na wieki wieków. Amen.
Cieszę się bardzo, siostro, za spotkanie, za to, że możemy dzisiaj porozmawiać sobie na ten temat. Też, że siostra znalazła czas i do nas tutaj do studia przybyła. Jest to przeogromna radość, zwłaszcza że powolutku zbliżają się święta. Rozpoczął się czas Adwentu, można by powiedzieć, że nawet dobiega już końca. I w tym czasie Adwentu papież Franciszek ogłasza Rok Miłosierdzia. Dla sióstr z pewnością jest to bardzo też ważne wydarzenie i też wyjątkowy rok. Czy siostra mogłaby się na samym początku podzielić tymi odczuciami, tym, co siostra teraz przeżywa, dowiadując się o tym, że kolejny rok, rok liturgiczny w Kościele, to właśnie rok dotyczący Miłosierdzia Bożego?
Przede wszystkim to, że rok, który został otwarty, jest rokiem Bożego Miłosierdzia, szczególnym czasem, jest dla mnie ogromną radością. Nie tylko dla mnie, ale też dla naszego zgromadzenia, które jest w sposób szczególny związane, właśnie tak jak ksiądz powiedział, przez świętą Faustynę, przez dar jej życia, posłannictwo, związane z Bożym Miłosierdziem. Ale trzeba również powiedzieć, że od początku istnienia Zgromadzenie Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia było zanurzone w tajemnicy tego miłosierdzia, które, jak wiemy, nie jest czymś nowym, tak? Jako tajemnica zawarta już w Słowie Bożym i stamtąd tam zawsze jako do tego źródła musimy sięgać, bo tam jest źródło. Natomiast zawsze, kiedy o tym myślę, kiedy myślę o tym, że Jezus przychodzi do Faustyny, że to się dzieje w Płocku, tutaj przy Starym Rynku, mam też ogromną jakąś wdzięczność, taką radość ku Panu Bogu, że zechciał objawić jakoś głębiej tą tajemnicę, jakoś otworzyć przed nami to, czego być może nie mógł zrobić 2000 lat temu, tak? Czy gdzieś po drodze przygotowywał Kościół do momentu, kiedy objawia się Faustynie, mówi jej, wymaluj obraz i zaczyna ją prowadzić tą drogą, o której pewnie ona wcale nie myślała, że będzie szła i wciąż upominała Pana Jezusa, że ona się nie nadaje. Tak? I to jest takie niesamowite, że przychodzi Bóg i chce na nowo przez nią przypomnieć nam, że jest Bogiem pełnym dobroci, żebyśmy się nie bali podejść, żebyśmy skorzystali z tego czasu.
Siostro, ja mam takie troszeczkę może kontrowersyjne pytanie, ale czy siostra, czy w ogóle siostry tu pracujące, posługujące też w Płocku, nie macie wrażenia, że troszeczkę ten Płock jest gdzieś tam pomijany, jeśli chodzi o to Boże Miłosierdzie w takim sensie, że dużo mówi się o Krakowie, o Łagiewnikach, tam jest sanktuarium, u nas także zaczyna się rozbudowywać ta mała, nie za duża kaplica. Będziemy mieć, jak Pan Bóg pozwoli, niedługo piękny także kościół. Ale czy nie jest tak, że troszeczkę mało się mówi o tym Płocku?
Myślę, że tu należy nieco spojrzeć na historię istnienia zgromadzenia w naszej diecezji, a konkretnie w Płocku. Nasze zgromadzenie tutaj zostało zaproszone przez wtedy jeszcze księdza Antoniego Nowowiejskiego, tak, dziś naszego błogosławionego biskupa, który organizował tutaj życie zakonne w ogóle. I to był koniec wieku XIX.
Natomiast i zgromadzenie tutaj prowadziło swoją działalność, pomagając kobietom, dziewczętom, które potrzebowały wsparcia. Natomiast od roku 1950 do 90, czyli 40 lat, zgromadzenia tu w ogóle nie było. I myślę, że trzeba by spojrzeć w ten sposób, że taka nieobecność sióstr w tym miejscu w jakiś sposób, myślę, zaważyła na tym też, że powiedzmy mamy obecną sytuację, czyli powolutku, małymi kroczkami jakoś wracamy do tego, żeby Boże Miłosierdzie odzyskało jakoś swój głos. Chodzi mi tu oczywiście o przesłanie, o to, z czym przychodzi do nas Faustyna, z konkretnego polecenia, tak, Pana Jezusa. Więc myślę, że tak by trzeba patrzeć. Miejsce przy Starym Rynku jest i pozostanie zawsze miejscem, w którym rozpoczęło się przekazywanie orędzia miłosierdzia Faustynie, tak, od tych słów. Wymaluj obraz, chcę, żeby było święto miłosierdzia. To są te słowa właśnie, które tutaj usłyszała Faustyna. Natomiast jeśli chodzi o Kraków, wiemy, że jest to centrum, Kraków jest światowym centrum Bożego Miłosierdzia i rzeczywiście jako takie spełnia swoją rolę. Miałam tą łaskę, że byłam tam ponad 10 lat i w czasie, kiedy jeszcze Bazylika Miłosierdzia Bożego nie istniała, kiedy sobie tam było gospodarstwo jeszcze domowe i biegały świnki. Były takie czasy, tak? Trudno sobie to dzisiaj wyobrazić.
Ciekawe. Ciekawe, tak.
<laughs> Tak, więc patrząc w ten sposób, oczywiście Kraków zostanie jako to centrum i to jest, i tak myślę, należałoby na to spojrzeć. Natomiast tym takim skromnym, malutkim miejscem, gdzie gdzieś stał się początek tego przekazu orędzia, no to też zawsze pozostanie Płock, tak? Natomiast tam w Krakowie Faustyna najdłużej przebywała. To był dom, gdzie zmarła. No i jest to też, trzeba powiedzieć, tutaj miejsce, gdzie znajduje się obraz słynący łaskami, tak? Który też ma swoją niesamowitą historię, bo przy tej okazji powiem, że jest to obraz malowany jako wotum wdzięczności przez pana Adolfa Hyłę, który został w sposób cudowny ocalony z wypadków wojennych. Tak? On sam przyszedł do sióstr i zaproponował właśnie to, czy by nie mógł czegoś namalować, że właśnie... I jest to specyficzny motyw malowania tego obrazu. Zresztą będąc tam miałam okazję doświadczyć tego działania łaski Z całą mocą, będąc świadkiem tego, co tam się dzieje, tego, co przeżywają ludzie, którzy przychodzą i też osobiście w swoim życiu. Ale oczywiście wiemy, że każdy obraz Bożego Miłosierdzia, który został namalowany według wizji świętej siostry Faustyny, przed każdym obrazem możemy się modlić i te same łaski uzyskać, jeśli ufamy, tak, Panu Jezusowi, więc tutaj nie ma jakichś ograniczeń, może być to obrazek nawet malutki w kieszonce.
No tak, to jest prawda. Każda modlitwa jest przyjęta i o tym musimy pamiętać. Ważne, żeby ona była, prawda? Żeby ona była. Teraz chciałbym siostrę i naszych słuchaczy zaprosić na krótką przerwę muzyczną, ale za momencik wracamy i dalej będziemy kontynuować nasz temat roku miłosierdzia i temat w ogóle Bożego Miłosierdzia.